Czy chłopaki, znowu jesteśmy na siłownię. Będziemy pakować dzisiaj łapska. Yeah. Jestem Emir Basajewicz. Siła! Yeah. Chłopaki, tutaj zalewam Laguna Blast. Proszę. Żeby łapy nie były zimne. A później ciekłem z palcem z dzika, też zaleja supla, żeby nie wyparować. No, chłopaki. Relax. Żeby nie brakowało mi ikry, to też napierdalam tutaj zdrowo. Słuchajcie no, tutaj pomieszałem supla i teraz hono pa. I pakuję łapsko zdrowo. A supla z dzika tak działają, że mogę wszystko podnosić. Żeby się nie przeciążyć. Gienek, co mi tutaj dajesz? Ja jadę do Amsterdamu. Chcę, żeby mi w krzyżu padło. No, cięcie będzie. O kurwa, moje korzonki. Siła kurna twa mać. Siła i honor. Mój biceps. Tutaj. Dzieciaki, nie róbcie tego w domu. Tylko dzieciaki, aż wam powiem. Emir, dobra rada. Wam powie. Nie bierzcie tych suplów, bo wam czachę rozsadzi. I ja mogę już brać, bo ja tutaj jadę trzy lata już na suplach dzika. Tutaj zalewam to laguną Blast. Nie ma lipy, już mi się pierdoli. Widzę gwiazdki przed oczami, jak kuwa nabombane kuwa. Zobaczcie. A teraz będziemy pakować tą partię. Tą partię mięśnia. Uff.
Cięcie, będzie cięcie. Chłopaki, słuchajcie no. Ja te suple z dzika zalewam sokiem z kiszonych ogórków. To jest moja dieta cud. Wspomaga moje libido. A teraz wam pokażę. O, tutaj. I pakujemy rączki. trzysta jeden, trzysta dwa, trzysta trzy, trzysta cztery, trzysta pięć. Siła. O kurwa. Za babcię. Za dziadka. Za... Ja pierdolę. I widzicie, po takim intensywnym treningu trzeba suple zalewać, ale intensywnie. Chłopaki, regeneracja dwieście procent. Moje łapska są twardniejsze. Czuję się cały twardniejszy i mój członek też. Jakie suple. Jak teraz za miesiąc jadę do Amsterdamu na Euro Kokseriadę dwa tysiące jedenaście. Pokażę im siłę i honor. Jestem Emir Basajewicz. trzysta pięć, trzysta sześć, trzysta siedem. Koksy! Bo inni są tylko mocni w gębie, a ja tutaj zdobyłem złoty pas. Zoba! Przybliż! Zoba, kurwa! Złoty pas na Euro Kokseriadzie dwa tysiące dziesięć. Moi, bo nie ma lipy. Dobra dieta, dzieciaki, suple. I nie ma lipy. Jadymy z koksem, jadymy z kurwami. Tutaj Euroblaster i nie ma chuja we wsi. E, dzieciaki, chłopaki, obaczcie, regeneracja dwieście procent. O, pakuję łapy, nie przestaję, non stop napierdalam na siłownię. Obaczcie, jednym paluszkiem, o tak, a to dzięki koksom. E, regeneracja, kurwa.
Aż mnie nosi, kurwa, aż mnie nosi. Zobaczcie, nie ma lipy. Pakujemy. Nie ma lipy. Chciałem was pozdrowić. Emir Basajewicz. Idę. Ćwiczę codziennie pół godziny w dwudziestu jeden cyklach. Te cykle są bardzo ważne. Jak zajebiesz choć jeden cykl, ni chuja, z powietrzem się zapompuje. O wam mówię. O idę. Aż się ledwo co mieszczę. O. Chłopaki. Pakować, pakować, nie przestawać.